W Ewangelii czytanej dzisiaj podczas liturgii słyszymy Jezusa, który zapowiada Piotrowi moment zdrady, zanim jeszcze kogut zapieje trzy razy. Kogut więc staje się częścią Arma Christi jako symbol cierpienia, psychicznego cierpienia, które zniósł dla nas Jezus, opuszczony i zdradzony przez swoich uczniów. Kogut mówi nam o ludzkiej słabości, o Piotrze, który zawodzi w godzinie próby. Ale nie tylko. Mówi nam również o refleksji, do jakiej człowiek jest zdolny. Łzy, które spływają po policzkach Piotra, pokazują nam to, co dzieje się w sercu człowieka, który umie spojrzeć prawdzie w oczy. Nie chodzi o to, żeby nurzać się w świadomości własnych grzechów. Nie idzie o to, aby poddać się działaniu dławiącego gardło poczucia winy. Świadomość naszych słabości jest owocem działania Ducha Świętego. Zapowiada to Jezus w 16 rozdziale Ewangelii Świętego Jana, kiedy mówi o przyjściu Ducha, który przekona świat o grzechu. Jeżeli więc jesteśmy zdolni do tego, żeby dostrzec swoje słabości, żeby stanąć w prawdzie, to znaczy, że nasze serce w gruncie rzeczy jest uczciwe, wrażliwe i dobre. Upadki to rzeczywistość, z którą zmaga się każdy z nas. Dużo ważniejsze jednak niż to, czy upadamy, jest to, czy próbujemy z owych upadków powstać. Jest to, czy nasz rozbuchany perfekcjonizm pozwoli nam poprosić Boga o miłosierdzie, czy będzie kazał nam tarzać się w świadomości własnej niedoskonałości. Kogut więc jest znakiem tego, co w człowieku bardzo piękne mimo wszystko. Zdolności do autorefleksji, zdolności do tego, by powstać, umiejętności powracania nieustannego do Jezusa, który jest miłosierny.